Siemaneczko, z strony AMURTV. Dziś mamy numer dziewiąty Wędkarskiego Świata. Jest to wersja prenumerata, czyli tutaj dodatkowym gadżetem, prezentem. Zobaczymy, co to jest w tym numerze. Ja Was serdecznie zachęcam do subskrypcji, łapki w górę, komentarza z o tym odcinku, a także głosnijcie znajomym, a my zabierzemy się do otwierania tego numeru. A więc tak, w tym numerze mamy haczyki mustad, dziesięć sztuk, rozmiar dziesiątka. Jeśli chodzi o wielkość, to wygląda z drugiej strony. Tak wygląda okładka numeru wrześniowego. We stypendiaku redaktora naczelnego mamy poruszony jeden z najsmutniejszych tematów, jeśli chodzi o tą gazetę do tej pory, a mianowicie jej koniec. Są tutaj oczywiście także podziękowania wszystkich prenumeratorów, a także wszystkich odbiorców obec-, obecnej gazety. Obecnie gazeta zostaje także zawieszona na czas chyba nieokreślony z tego, co wywnioskowałem. Redakcja też tutaj pisze o tym, że planuje w przyszłości zrobić kwartalne wydawanie gazety. Zobaczymy oczywiście, co z tego wyjdzie. Ja oczywiście trzymam kciuki. Mamy także tu spis treści tego ostatniego numeru. Mamy także kalendarz brań. Jak mistrzowie. Pierwszy temat mamy poświęcony tutaj łowieniu sandaczy. Drugi mamy tutaj poświęcony temat okoniom, a trzeci leszczom na odległościówkę. Wczesnojesienne drapieżniki. Każdy tutaj z autorów opisuje, na jaki gatunek się nastawia właśnie w okresie jesiennym, a także opisuje, na jakiej wodzie te dane gatunki łowi. Sposób na szczupaka życia. W tym artykule mamy opisane na początku o tym, jak należy poznać naszego przeciwnika. Należałoby zbadać jego metabolizm, jak żeruje w danym okresie, gdzie występuje. Dają także opisane trochę o sprzęcie, na jaki auto tutaj poleca, jeśli chodzi o ten gatunek ryby. A na końcu także opisuje o tym, że potrzebujemy jednak szczęścia, by złowić swoją życiówkę.
Sandaczowe stop i go. W tym artykule autor opisuje o pewnej metodzie, a dokładniej metodzie twitchingowej. Opisuje, na czym ona polega, a także opisuje tutaj, jak tą przynętę twitchingową prowadzić. Są tu opisane trzy różne metody, które on akurat poleca. Mamy także tutaj opisane, jeśli chodzi na przykład o kołowrotku, jaki warto zastosować takie metody i jaki powinien się sprawdzić. Trocie i deszcze. W tym artykule autor opisuje na początku właściwie to są rozważania o tym, jaki, w jakim pogodzie należy ten gatunek właśnie łowić. Akurat według niego to jest okres właśnie taki deszczowy. Dalej mamy także opisane tutaj troszkę, jeśli chodzi o to, jak się do tych ryb dobrać. Yy, mianowicie jaką tutaj taktykę zastosować, a także jaki sprzęt do niej tutaj dobrać. Na przykład, czy lepiej jest tutaj żyłka, czy może plecionka. Złapany na haczyk. W dużym bardzo skrócie, w tym artykule autor opisuje o tym, jak wyglądał jego wypad na bassy. Jest oczywiście także bardzo popularny temat katastrofy ekologicznej na Odrze. Ja teraz nie będę streszczał tego tematu, bo już jest tak dużo wałkowany we wszystkich mediach, że jeśli ktoś chce, oczywiście może sobie o nim poczytać w gazecie. Okoniowa wobleroza. W tym artykule autor opisuje, jak łowić na takie woblerki, jakie miejscówki wytypować do takiego wędkowania, w jaki sposób poprowadzić przynętę, by była ona skuteczna w tym obecnie także okresie, powiedzmy, jesiennym na okonie. W tym artykule mam opisane zawody wędkarskie, a dokładniej mówiąc mistrzostwa spinningowe. W tym artykule mamy opis pewnego kołowrotku z dajwy, pasiaste perełki. To jest artykuł, a dokładniej mówiąc rozmowa pomiędzy obydwoma panami. Tu jest opisane tutaj dość wiele różnych kwestii dotyczących, dotyczących łowienia okoni. Koniec lata nad rzeką. W tym artykule autor na początku daje krótkie rozważania o tym, czy ryba się bardziej na spinning, czy może jak na feeder, i opisuje tutaj zalety wędkarstwa feederowego.
Dalej opisuje tutaj szczegółowo miejscówki, na jakie się wybiera, jakie on właściwie to próbuje do wędkowania. Dalej mamy opisane trochę o sprzęcie, jakie są zabiera. Mamy także tutaj pokazane, a także opowiedziane, jeśli chodzi o zestawy, jakie on używa, jakie stosuje. No i pod koniec tego artykułu mamy jeszcze tutaj trochę powiedziane o taktyce nęcenia, w jaki sposób to robi i w jakich ilościach, a także czym. Czym jest bombka i dlaczego jest tak skuteczna? W tym krótkim artykule autor opisuje o tym, na czym polega ta metoda łowienia, jak należy nęcić, na jakie odległości można nią łowić. Opisuje także tutaj krótką historię swoich zawodów wędkarskich. No i tak pokrótce można powiedzieć, że to jest takie małe kompendium wiedzy o łowieniu na metodę bombki. Ziarna w podajniku do metody. Na początku tutaj autor opisuje, jakie to są ziarna. Na przykład jest to kukurydza, jest to łubin, czy także orzech tygrysi. No i finalnie owa mieszanka pisała się całkiem ciekawie na jego ostatniej wyprawie, którą właśnie w tym artykule on opisał. Mamy tutaj poruszony temat szkółki wędkarskiej w Płocku. No i ten artykuł w skrócie ma powiedzieć właśnie, że jest poświęcony tej szkółce, jak to u nich tam wygląda, ta cała szkółka, na czym to polega i jakie także mają plany na przyszłość związane z taką szkółką. W tym artykule mamy opisane tutaj łowieniu karpi na metodę. Mamy tutaj opowiedziane trochę, jakie błędy popełniają początkujący wędkarze. Mamy także tutaj trochę reklamy, jeśli chodzi o sprzęt wędkarski, na przykład w postaci tutaj yy, wędek, czy też na przykład zanętek z firmy Sensas. Mamy też także tutaj ciekawe triki, a także błędy, które popełniają wędkarze. W kilku podpunktach są one wszystkie opisane. Mamy także tutaj jeszcze informację związaną z zawieszeniem Wędkarskiego Świata, a także co z dalszą częścią prenumeraty, co się z nią dzieje i czy jest zwrot finansów. Do gazety otrzymujemy dwie kartki. Jedna to jest formularz. Mamy także tutaj jego dalszy ciąg.
W tym artykule mamy opisane o tym, jak wyglądają Mistrzostwa Świata Kobiet U dwadzieścia pięć. Mamy także trochę o taktyce, a także o miejscu tych zawodów, gdzie były one rozgrywane. Szybkościowe łowienie tyczką w małej rzece. Tutaj autor opisuje, jak wygląda akurat jego odcinek rzeki, w jaki sposób on łowi, jaką, jakim towarem donęca, jakim łowi. Także opisuje tutaj trochę charakterystykę całej rzeki. Opisuje także przede wszystkim, na jakie przynęty łowi. Oko w oko z rekinem. W tym artykule jest zawarta relacja z pewnego wypadu wędkarskiego. Jest opisane, jak tutaj wygląda cała droga, a także na miejscu wygląda cała sytuacja, jeśli chodzi o ten wypad. Co się udało połowić. No i tutaj ma być, że w skrócie właśnie jest opisany cały ten wypadzik. Czy rozmiar ma znaczenie? W tym artykule autor opisuje na początku o tym, jakie dla niego lub według niego kulki są kulkami dużymi. Jest to rozmiar plus dwadzieścia pięć milimetrów. Dalej mamy także opisane tutaj kulki mniejsze, na przykład to są dwudziestki, czy też osiemnastki. Są już zdecydowanie mniejsze przynęty, przynajmniej dla niego. Mamy także tutaj dalej opisane, jeśli chodzi o sposób nęcenia, w jaki sposób nęcić, a także jakimi ilościami. Orzech tygrysi, przygotowanie i obiekcje. W tym artykule na początku autor opisuje, kiedy właściwie zauważył, że jest taka przynęta, kiedy ją zaczął stosować. Opisuje także tutaj w kilku punktach dość szczegółowo, jak taki orzech poprawnie przygotować. A na samym końcu tego artykułu mm, opisuje pewne obiekcje, pewne rzeczy, które mogą szkodzić rybom, jeśli chodzi o orzecha tygrysiego, a nawet mogą być dla nich trujące. W tym artykule autor opisuje o tym, jak wybrał się do Słowenii tego lata i jak to wszystko wyglądało, cała wyprawa. Pojechali samochodem, jakie tam udało się rybki także połowić, opisał tutaj fajnie, dość ciekawie. Mamy tutaj jeszcze wielki atlas much wraz z opisem, jak te muchy wykonać, jakich elementów. Tutaj mamy różnego rodzaju sprzęt wędkarski wraz z mm, różnymi tutaj opisami, a także nazwami stron, na których możecie ten dany sprzęt znaleźć.
Mamy tutaj konkursy z nagrodami, a właściwie rozwiązanie tych konkursów, kto wygrał. Mamy tutaj jeszcze rekordowe okazy. Serdecznie tutaj wszystkim także chcę pogratulować pięknych rybek połowionych. Mamy także tutaj jeszcze jedną stronę. Mamy tutaj jeszcze kącik prawny, a także kącik ichtiologa. I tak finalnie jeszcze wygląda okładka końcowa tego numeru. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podobał numer wrześniowy, ostatni już Wędkarskiego Świata. Serdecznie Was tutaj zachęcam do subskrypcji, zostawienia łapki w górę, komentarza z opinią oczywiście o całej gazecie Wędkarskiego Świata. Jak myślicie, co oceniacie i czy, się, czy oczywiście chcielibyście kiedyś jeszcze, by ta gazeta była kontynuowana. Ja na jestem zmuszony, jestem tą serię już zakończyć. Nie wiem, może zawiesić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A my widzimy się już w kolejnych odcinkach na kanale. Siema!